Do standardów należą wiadomości, że jak się coś zjarało, to piszą doszło do zapruszenia ognia. Pytam więc, jak się pruszy ogień. Pyta więc w liście, jak się pruszy ogień słuchacz. Już sobie wyobrażałem, pisze dalej, że jeden z podmiotów pruszących międli w palcach trociny, a drugi próbuje to podpalić, na przykład lód lampą. Namówiłem do tego eksperymentu żonę, ale poparzyłem jej palce i zostałem zwymyślany słowami, z których po ocenzurowaniu do upublicznienia nadaje się tylko siwy, infantylny debil. <laughs> Haha, a więc czas popruszył ci włosy siwizną. <laughs> No ale wróćmy do zapruszenia ognia. Skąd wziął się ten zwrot? Otóż w głębokim średniowieczu na ziemiach obecnej Polski jako pierwszy ogień zapruszył starożytny Słowianin niejaki Prószyński wraz z małżonką. Oni wynaleźli metodę podpalania na drodze pruszenia i zajmowali się pruszeniem ognia jakby zawodowo, no ale ich w pewnym momencie zabito. I, i właśnie od nazwiska Pruszyńskiego pochodzi sformułowanie zapruszyć ogień. I pierwsze zdanie zapisane w Księdze Henrykowskiej w języku polskim nie brzmiało dać, a ja pobruczę, a ty poczciwoj. Ten, kto słyszał to zdanie, się przesłyszał, bo tak naprawdę Prószyński powiedział do żony daj, a ja popruszę, a ty podziwiaj. Tak to było. Taki popisywacz i szpaner był z tego Pruszyńskiego. Słowo to stało się popularne w innych kontekstach, że tu zacytuję poetę: pruszy śnieżek pruszy, zawiał pół chałupy, jak pójdę do Józi, to dostanę yy, buzi. W każdym razie, słuchajcie, kochani, pamiętajcie, ostrożnie z ogniem. Bardzo proszę, bardzo proszę.